Wyobraź sobie, że smażysz kotleta na tym samym oleju, którym kiedyś smarowano silniki. Tak, twoje pyszne fryteczki mają rodowód w warsztacie samochodowym, a nie w kuchni. Smacznego, mechaniku amatorze. Oleje roślinne były traktowane jak tanie smary przemysłowe. Idealne do maszyn, bo tłuste, lepkie i łatwo dostępne. W XIX i XX wieku próbowano ich jako paliwa i smarów, bo ropa była droga, a rośliny rosły wszędzie. Ale pewnego pięknego dnia chemicy odkryli, że olej można rafinować, oczyszczać i odbarwiać, i nagle z warsztatu trafił na twój stół. Marketingowy cud? Firmy zaczęły sprzedawać olej jako zdrową alternatywę dla smalcu. Ludzie kupili narrację, że to nowoczesne, lekkie i fit, no bo z roślin. A dzisiaj wlewasz go na patelnię, nie myśląc, że twoje nuggetsy smażą się na tym samym typie płynu, który jeszcze 100 lat temu mógłby napędzać traktor. Więc następnym razem, gdy będziesz wlewać olej na patelnię, to pamiętaj, nie gotujesz pysznego niedzielnego obiadku, tylko robisz przegląd techniczny swojego żołądka. A teraz, mordeczko, pytanie do ciebie, ciebie i ciebie. Czy wolisz, żeby twój organizm działał jak kuchnia, czy jak silnik?